Ale spokojnie wróci, wróci. Szkoda, że nie możemy się rzucać na ofiary i od razu ich atakować.
To mogę chociaż z wydrą przeatakować, a nie z przyczajki.
Jak? Jak spadł i mógł stracić 19 punktów życia.
A.
Dobrze, pozwiedzajmy sobie może trochę więcej. Ale nie tylko taki mały region. A tak. No zajebisty jest ten efekt biegu. Wyciągnięte łapy i dajemy przed siebie. Szkoda tylko, że nie mamy po prostu możliwości obrócenia naszego pupila 3D, żeby widzieć, jak on dokładnie. O! Trafiliśmy kaczkę! Co nam daje? Fajnie. Kaczki dają nam punkty pływania. No super! Kolejne jabłuszko, czerwone. Ciekawe, co to jeszcze w ogóle jest do jedzenia. Czym nasz... Tam mnie ciekawi, na górze. Ciekawe, jak tam się dostać. Generalnie jako misiek nie powinniśmy mieć problemu po skałach. No proszę, na filmach zawsze to tak fajnie wygląda. Dam radę? Dupa. Szkoda.
A nie wejdzie tutaj? O tym, o, o.
Nasze legowisko.
A, to znaczy...
W ogóle mnie zastanawia ta półeczka. A, prawdopodobnie tutaj może będziemy mogli przechowywać jakiegoś różnego rodzaju rzeczy albo obiekty, które znajdziemy. Kamyczek. Główny chyba
To jest alfa?
Pile of dirt.
Co?
E śpi do dnia, R śpi do nocy.
Nawet w nocy będzie.
Noc sobie zaraz obczajmy. Zobaczmy, co dalej nam niesie teren. W ogóle fajny jest. Jest fajny las, jest fajnie wzbogacony, widać takie typowe terytorium jak dla misia. Góry, skały, wszystko, po czym po prostu misiek lubi chodzić. Ja już pierwszy raz widzę, żeby misiek żarł kaczkę albo królika. O, kolejny widzę kaczy swąd.
Be careful, friends. I think a bear lives here. A, rozumiem. Istna zmowa milczenia. Wszyscy się wystrzegają nas. I każdego informują, że żyje tutaj misiek. Tak, bo my jesteśmy aż tacy niebezpieczni i tacy groźni. O! Cholera. Zapomniałem, że nasz misiek nie umie wstrzymywać za długo powietrza. Ale ten teren wydaje się fajny.
Bardzo fajnie.
Coś tam może być. Jakiś kolejny sekrecik, jakiś kolejny grzybek, więc fajnie się dostać na taki pieniek i przejść.
Urozmaicona jest ta mapa, fajnie. <clears throat>
O! O! Możemy się skradać.
Bestia.
Ale patent. Naprawdę. Ten symulator miśka jest bardzo ożywiony, nie jest taki płytki, taki płaski. Daje nam bardzo dużo, daje nam bardzo wiele możliwości. Czynia się w
O.
kolejny grzyb? Czerwony. Jeden do siły. Yeah! O, Flora Park. Nowy obszar. A co nam kryje ta Flora Park? O, kolejny kaczy swąd.
O.
15 siły, żeby otworzyć drewniane drzwi, a my mamy 14.
To jeszcze jeden punkt.
Super, czyli naszym nosem możemy wykrywać...
Naszym nosem wykrywamy wszystkie wiadomości, które pozostawiają tutaj małe, bezbronne zwierzaczki, czekające aż jeden duży zły miś przyjdzie i spuści im łomot. Dobrze, muszę sobie zapamiętać to miejsce, jak będę miał 15 siły, muszę tam wrócić i zaopiekować się tymi pięknymi, bezbronnymi drzwiami. To naprawdę, wracając do mapy, mapa jest różnorodna. Choć jest to pierwszy obszar, z tym nasz obszar startowy, jest on bardzo zróżnicowany i naprawdę daje taki sowity eko-klimat, taki ta cała gama tego wszystkiego jest naprawdę pierwszorzędna. A i w sumie lepiej.
Mhm. Uuu.
Zaraz tam pójdziemy. Dan Moore.
Uuu.
O!
Węże.
Trafiliśmy do ukrytych, a do starożytnych jaskiń. 2 z 7 regionów odkryte. Kamień.
To jest Game Jointu?
Nie wiadomo co to jest, ale potrzebujemy 19 mądrości. Potrzebujemy mądrości, żeby to zjeść.
No to stupid.
Jesteśmy za bardzo głupi, żeby zjeść to coś. Przepraszam, że to wygląda mi to po pierwsze na zużytego czerwonego kondona. Więc ja bym ci raczej odradzał to jedzenie. Ale...
Mhm.
Rat marking. Missing valve? Coś do jakiejś machiny. Kolejny, pomarańczowy grzyb. Jesteśmy za bardzo głupi, żeby zjeść grzyba. Dlaczego? Bo nie mamy inteligencji.
Może wyjdźmy stąd i zdobądźmy do inteligencję.
Bo jakby to pierwszy w jakiś sposób miał pójść w parze z drugim. Co to jest? Jagody. Nie, jagód też. Jakichś fajnych, świecących jagódek też nie mogę zjeść, bo jestem jeszcze bardziej głupi i potrzebuję 25 inteligencji.
Dlatego wyjdźmy stąd i...
Cave rat.
A na czerwono możemy dać radę.
Cave rat. O, idzie do nas.
O. Szczur nas zje. Szczur zje niedźwiedzia.
No bez...
O!
Plus 2 do biegania, 15 punktów życia.
No i dobra.
I był szczurek i nie ma szczura. Ale żeby szczur, który jest paręset razy mniejszy, choć ten szczur to był naprawdę jakiś wyrośnięty po mutacji, był paręnaście razy, ale i tak jest mniejszy od naszego Yogiego, a i tak mu spuścił porządny łomot. W ogóle, no dobra, starożyt...
Coś nie dobrze.
Nasz Yogi jest za głupi, żeby zjeść tutaj cokolwiek. Steam Caverns. Ulala, no naprawdę. Fuck. Nie, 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 dobra, ja stąd uciekam, bo jeszcze mi nietoperz spuści łomot. Nie. Dobra.
Później przyjdziesz, jak się troszeczkę podciągniesz.
Czy dla mnie to jest jedną lekką, śmieszną paranoją.
To miejsce pora dla Jogiego.
Yogi, sorry, później zjesz tego kondona. I wychodzimy stąd znowu w nasz wspaniały teren. Czyli fajnie, wszystkie tereny są umieszczone na jednej mapie. I tylko brać i korzystać. Zwiedzać, szkolić się i być zadowolonym. Yogi, potrzebujesz dosłownie jeden sił.
Nie.
Cholerna kaczka. Yogi, potrzebujesz jeden siły.
Nie.
I jeden siły, żeby z... Gdzie ja poszedłem?
Nowy teren.
Nido George. Nowy obszar. O, słonecznik.
Łącznik.
Fakt.
Ładny.
Kto grał w Plant vs Zombies, to pierwsze co widzi przy słoneczniku, to widzi śmiejącą się buźkę.
<laughs> Śmieję się. Mhm. Śmieję się. Słyszę.
Ludzie wydawało albo słyszy świnię.
Świnia go dojedzie.
I tam co znowu? Wyjście na pustynię?
Albo plaża. Tanio?
O, super trening.
Mhm.
Wow.
Pusty.